Przyjrzeliśmy się już crossoverom i suvom do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jeden z odcinków poświęciliśmy też nowym kombi do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Co dzisiaj? Nadszedł czas na miejskie hatchbacki do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Czy za taką kwotę można w polskich salonach znaleźć jeszcze coś przyzwoicie wyposażonego? Okazuje się, że możliwości jest całe mnóstwo, a choć różne segmenty wymierają na rzecz crossoverów, czyli lekko tylko podniesionych osobówek, producenci trzymają w swych ofertach wciąż małe miejskie samochody, które być może mają przed sobą wielką przyszłość. W dzisiejszym odcinku Carflix hatchbacki do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Macie już swoje typy? Sprawdźmy. Citroen C trzy siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście złotych. Choć w Europie nic pod kątem wyglądu Citroena C trzy nie zmieniło się od czasu prezentacji ostatniej generacji w dwa tysiące szesnastym roku, to jednak w ostatnim czasie francuski producent pokazał nową iterację, która jest już crossoverem i trafia na rynki Indii oraz Ameryki Południowej. Wygląda całkiem zgrabnie, jednak najbardziej szokuje swoim wnętrzem. Europejski C trzy, którego ceny w polskich salonach startują od siedemdziesięciu pięciu tysięcy dwustu złotych, ma zostać w niedalekiej przyszłości zastąpiony w pełni elektryczną konstrukcją. W tej chwili można go uznać za praktyczne, zwinne i ciekawe stylistycznie auto segmentu B. Wydaje się nawet, że to pod względem wyglądu jeden z ładniejszych przedstawicieli tej półki cenowej, który szczególnie dobrze wypada w wysokich wersjach wyposażenia. Na to jednak nie możemy sobie pozwolić w dzisiejszym odcinku, mając w portfelu jedynie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Bazowa pojemność bagażnika w Citroenie C trzy to trzysta litrów. Za podstawową kwotę zakupicie Citroena C trzy w wersji wyposażenia U z benzynowym silnikiem jeden dwa PureTech osiemdziesiąt trzy konie i pięciobiegową manualną przekładnią. Będzie to model zdecydowanie nie wyróżniający się wszystkimi cudacznymi dodatkami personalizacyjnymi z bardzo szarym i smutnym wnętrzem. Na liście wyposażenia otrzymacie piętnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, siedem poduszek powietrznych, tempomat, reflektory główne Eco L E D, kolumnę kierowniczą regulowaną w obu płaszczyznach, fotel kierowcy regulowany na wysokość, pięciocalowy monochromatyczny ekran dotykowy radia cyfrowego z Bluetooth i czterema głośnikami. Można jednak podnieść wersję wyposażenia do C-Series i w C trzy będzie to bardzo zauważalne, gdyż auto prezentować się będzie mniej depresyjnie, aczkolwiek wyjedziecie poza budżet z kwotą osiemdziesięciu tysięcy siedmiuset złotych. W tej cenie standardem są szesnastocalowe felgi stalowe, automatyczna klimatyzacja, ozdobne airbumpy na zewnątrz, czujnik deszczu i zmierzchu, elementy personalizacyjne, lusterka elektrycznie składane i podgrzewane, siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto oraz sześcioma głośnikami. To zmiana, którą zdecydowanie opłaca się dokonać. W kwestii silnika jeden dwa PureTech osiemdziesiąt trzy konie, to robi on setkę w dwanaście i trzy dziesiąte sekundy i średnio zużywa pięć i pół litra na sto kilometrów.
Dacia Sandero sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych. Dacia tradycyjnie musi znaleźć się niemal w każdym zestawieniu i niemal za każdym razem bije na głowę inne samochody pod względem cenowym. Jednak nie jest w tym wypadku najtańszym modelem w całym odcinku. Trzecia generacja Sandero pojawiła się w salonach sprzedaży dwa lata temu, a jej cena bazowa od tamtej pory urosła o około trzy tysiące złotych. Takie mamy czasy. Bazowa pojemność bagażnika Sandero to trzysta dwadzieścia osiem litrów, czyli więcej niż we wcześniej opisywanym Citroenie C trzy, jedynie sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset złotych. Zapłacicie za zupełnie bazowe Sandero z silnikiem benzynowym jeden zero T C E o mocy dziewięćdziesięciu jeden koni mechanicznych, a także pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Essential. Oczywiście mówimy tu po raz kolejny o maksymalnie smutnym wnętrzu samochodu, służącego głównie w celach typowo utylitarnych. Nie będzie tu szpanu. W ramach podstawowej wersji wyposażenia dostajecie piętnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, sześć poduszek powietrznych, tempomat, kierownicę z regulacją wysokości, fotel kierowcy z regulacją wysokości, ręcznie sterowane boczne lusterka oraz dwugłośnikowy system audio z możliwością podłączenia telefonu. Przy dalszej konfiguracji od razu widać, że Dacia lepiej radzi sobie przy niskich kwotach. Mając osiemdziesiąt tysięcy złotych można tu jeszcze zaszaleć, zmieniając skrzynię biegów na sześciobiegową, która znacznie ułatwi jazdę na trasach oraz podnosząc wyposażenie do przedostatniego Stepway Expression. Co dostajemy w zamian? Przede wszystkim samochód za siedemdziesiąt pięć tysięcy trzysta złotych, czyli nadal poniżej limitu, na którego pokładzie są jeszcze szesnastocalowe felgi stalowe, tylne czujniki parkowania, czujnik deszczu, dwupłaszczyznowa regulacja kolumny kierowniczej, wstawki ozdobne na desce rozdzielczej, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, ośmiocalowy ekran dotykowy z Apple CarPlay i Android Auto oraz czterema głośnikami, manualna klimatyzacja czy relingi dachowe. Poza tym Sandero Stepway jest takim quasi-crossoverem w gamie Sandero z dodatkami udającymi aspiracje terenowe modelu oraz większym prześwitem o czterdzieści jeden milimetrów. W kwestii samego silnika jeden zero T C E dziewięćdziesiąt jeden koni to umożliwia on przyspieszenie do setki w jedenaście i siedem dziesiątych sekundy oraz gwarantuje zużycie paliwa na poziomie pięciu i pół litra na sto kilometrów. Fiat pięćset, sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych. Zgrabnie przechodzimy do segmentu A z wciąż produkowanym i sprzedawanym spalinowym Fiatem pięćset, który niedługo ustąpi miejsca elektrycznemu pięćset E oraz Abarthowi pięćset E. Spieszmy się go kochać i kupować. Bazowo samochód ten kosztuje jedynie sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych z silnikiem jeden zero Mild Hybrid o mocy siedemdziesięciu koni, sześciobiegową manualną przekładnią oraz wersją wyposażenia pięćset. pięćset jest samochodem tak pociesznym i stylowym, że nawet w najniższej wersji wyposażenia wygląda ciekawie i przykuwa spojrzenia. Pojemność bagażnika przy rozłożonej tylnej kanapie wynosi tu sto osiemdziesiąt pięć litrów, co jest wartością małą w tym zestawieniu, ale typową dla samochodów segmentu A. W ramach podstawowej wersji wyposażenia dostajecie tu rzucający się w oczy pomarańczowy lakier Sicilia, chromowaną końcówkę wydechu, siedem poduszek powietrznych, tempomat, elektrycznie sterowane boczne lusterka, reflektory halogenowe, manualną klimatyzację, fotel kierowcy z regulacją wysokości, radio z Bluetooth i czterema głośnikami, a także czternastocalowe felgi stalowe.
Szczęśliwie nie przekraczając budżetu, można kupić pięćsetkę w wersji wyposażenia Dolce Vita za siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych. Fiat dorzuca wtedy panoramiczny szklany dach z roletą, tylne czujniki parkowania, automatyczną klimatyzację, siedmiocalowy ekran elektronicznych zegarów, a także szesnastocalowe felgi aluminiowe. W kwestii samego litrowego silnika Mild Hybrid to auto robi setkę w trzynaście i osiem dziesiątych sekundy i średnio zużywa w okolicach pięciu litrów na sto kilometrów. Fiat Panda trzy. sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset złotych. Najtańsza Panda trzeciej generacji to czteroosobowa wersja z silnikiem, który poznaliście już w poprzedniej pięćsetce, czyli wyposażonym w układ Mild Hybrid litrowym benzyniakiem o mocy siedemdziesięciu koni mechanicznych z sześciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Panda. Taka konfiguracja Pandy kosztuje właśnie sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset złotych. Fiat Panda jest w aktualnej generacji na rynku od dwa tysiące jedenastego roku i to również przedstawiciel segmentu A. Cechuje się jednak większym niż pięćsetka bagażnikiem, który bazowo mierzy dwieście dwadzieścia pięć litrów. Co dostaniecie w wersji wyposażenia Panda? Między innymi czternastocalowe stalowe felgi z kołpakami, manualną klimatyzację, cztery poduszki powietrzne czy kierownicę z regulacją wysokości. Nie za dużo, ale limitu osiemdziesięciu tysięcy nie przekroczyliśmy, więc dorzućmy coś do konfiguracji. Warto podnieść wersję do Cross, wtedy Panda kosztować będzie siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych, a co dostajemy w zamian? Przede wszystkim dużo odważniej wyglądający samochód z piętnastocalowymi stalówkami, automatyczną klimatyzacją, relingami, siedmiocalowym ekranem systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto, czujnikiem deszczu i zmierzchu. Słowem, opłaca się. W kwestii jeszcze litrowego silnika benzynowego, to w Pandzie pozwala on na przyspieszenie do setki w trzynaście i dziewięć dziesiątych sekundy i średnie zużycie paliwa w okolicach pięciu litrów na sto kilometrów. Hyundai i dziesięć, sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. i dziesięć w obecnym wcieleniu zaprezentowany został w dwa tysiące dziewiętnastym roku, po czym w zeszłym roku lekko go odświeżono, by nie odstawał od konkurencji. To jeden z najtańszych samochodów na polskim rynku, cechując się bagażnikiem o pojemności bazowo wynoszącej dwieście pięćdziesiąt dwa litry. Najtańszy Hyundai i dziesięć za sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych będzie posiadać do napędu wolnosący silnik benzynowy jeden zero M P I sześćdziesiąt siedem koni z pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Pure, w której dostaniemy czternastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, asystenta utrzymywania pasa ruchu, tempomat, światła do jazdy dziennej L E D, regulację wysokości kolumny kierowniczej, cyfrowe zegary oraz ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto. To na razie najwyższe bazowe wyposażenie w tym odcinku. Jednakże można znacznie zmienić konfigurację i za siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych dostać nowego Hyundai'a i dziesięć z silnikiem wolnosącym jeden dwa M P I osiemdziesiąt cztery konie, pięciostopniową skrzynią automatyczną oraz wersją wyposażenia Modern. Co dostajemy tu w standardzie?
Między innymi czternastocalowe stalówki, automatyczną klimatyzację, tylne czujniki parkowania, tylne przyciemniane szyby. Dodatkowo dodajecie za tysiąc dwieście złotych pakiet Winter z przednimi fotelami podgrzewanymi oraz podgrzewaną kierownicą, a także piętnastocalowe felgi aluminiowe za tysiąc sześćset złotych i sumarycznie otrzymujecie i dziesięć za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset złotych ze świetnym wyposażeniem. W kwestii samego mocniejszego silnika to auto z przekładnią zautomatyzowaną robi setkę w piętnaście i osiem dziesiątych sekundy i spala średnio pięć i pół do pięciu i ośmiu dziesiątych litrów na sto kilometrów. Jeśli chcecie, by palił mniej, to bierzcie pięciobiegowy manual tańszy o cztery tysiące złotych, czyli zapłacicie siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset złotych. Kia Picanto sześćdziesiąt tysięcy pięćset złotych. To najmniejszy samochód oferowany w salonach marki Kia, produkowany w tej generacji od dwa tysiące siedemnastego roku, ale w międzyczasie odświeżony. Podczas liftingu nadwozie Picanto zostało subtelnie odświeżone. Bazowa pojemność bagażnika tego modelu wynosi dwieście pięćdziesiąt pięć litrów. Najtańsze Picanto z silnikiem jeden zero D P I sześćdziesiąt siedem koni i sześciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia M kosztuje właśnie sześćdziesiąt tysięcy pięćset złotych. Co dostajemy tu w zamian? czternastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, kamerę cofania, fotel kierowcy z regulacją wysokości, ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto, a także sześć głośników. Co więcej, za cenę siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych dostaniecie Picanto z mocniejszą benzyną jeden dwa M P I osiemdziesiąt cztery konie oraz wersją wyposażenia G T Line. A co w jej ramach? szesnastocalowe felgi aluminiowe, tylne czujniki parkowania, bezkluczykowy system otwierania pojazdu, sportowa stylistyka zderzaków, przyciemniane tylne szyby, tapicerka ze skóry ekologicznej, podgrzewana kierownica oraz podgrzewane przednie fotele, elektrycznie składane lusterka, automatyczna klimatyzacja. Bardzo bogate wyposażenie za niską kwotę. To póki co najlepiej wyposażony samochód. Mitsubishi Space Star pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Kto by powiedział, że to właśnie Mitsubishi, a nie Dacia, wystawi do odcinka reprezentanta w najniższej bazowej cenie. Jeśli chcecie kupić samochód sprzed niemal dziesięciu lat i nadal cieszyć się aktualną generacją, to Space Star jest idealny do tego celu. Wśród konkurentów Space Stara Volkswagen Up, Hyundai i dziesięć czy Toyota Aygo to zatem auto z pogranicza segmentu A i B. Ma niezbyt zachęcający do dalekich podróży bagażnik o pojemności dwustu trzydziestu pięciu litrów, jednak to auto przede wszystkim do miasta. Jak wspominałem, najtańszego Space Stara zakupicie za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych i będzie to wersja z benzynowym silnikiem jeden dwa o mocy siedemdziesięciu jeden koni mechanicznych, pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Inform. Co ciekawe, auto jest wycenione tak, że od razu możecie wybrać wyższą wersję wyposażenia, czyli Intense. W jej ramach dostaniecie siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto, cztery głośniki, sześć poduszek powietrznych, automatyczną klimatyzację, podgrzewane przednie fotele, piętnastocalowe felgi aluminiowe, halogenowe reflektory, czujnik deszczu i zmierzchu, kamerę cofania, przyciemniane tylne szyby, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, a także skórzane obszycie kierownicy. Wydaje się zatem, że to świetne wyposażenie za jedynie siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Opel Corsa siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych. Jeśli chodzi o segment B, to wiele mają tu do powiedzenia Francuzi. Corsa generacji F została zaprezentowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od tamtej pory przeszła już upodabniający ją do reszty gamy lifting. Korzysta z tej samej platformy podłogowej co Peugeot dwieście osiem i tych samych jednostek napędowych. Do dyspozycji jest tu bagażnik o bazowej pojemności trzystu dziewięciu litrów. Najtańsza Corsa, bo za siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych, jest do wyhaczenia z silnikiem benzynowym jeden dwa o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, pięciobiegową skrzynią manualną oraz podstawową wersją wyposażenia Corsa. W jej ramach dostaniemy szesnastocalowe stalowe felgi, manualną klimatyzację, osiem poduszek powietrznych, tempomat, halogenowe reflektory, kolumnę kierowniczą regulowaną w obu płaszczyznach, fotel kierowcy z regulacją w sześciu kierunkach, pięciocalowy wyświetlacz monochromatyczny do obsługi radio. Tu możecie wybrać jedynie wyższą wersję wyposażenia Edition, podnosząc cenę do siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dwustu złotych. Dostaniecie wtedy jeszcze szesnastocalowe felgi aluminiowe, czujnik deszczu, siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego. Niezbyt bogate wyposażenie i niezbyt przystępna oferta względem konkurencji. W kwestii samego silnika to podstawowy jeden dwa siedemdziesiąt pięć koni oferuje przyspieszenie do setki w trzynaście i dwie dziesiąte sekundy i spalanie rzędu pięć i pół litra na sto kilometrów. Peugeot dwieście osiem, siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych. dwieście osiem to bliźniak konstrukcyjny wcześniej prezentowanej Corsy. Obecna wersja tego modelu zaraz wyjdzie ze sprzedaży, ponieważ francuski producent zaprezentował już model po liftingu. To dobry moment na zakupy. Choć dwieście osiem występuje w znacznie szerszej gamie silnikowej i gamie wersji wyposażenia, to tu z budżetem od osiemdziesięciu tysięcy zdecydowanie nie poszalejemy. siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych tyle kosztuje najsłabsza wersja z podstawowym wyposażeniem z silnikiem jeden dwa PureTech siedemdziesiąt pięć koni i pięciobiegową skrzynią manualną w wersji Active. Jeśli mowa o wymiarach bagażnika, to ten bazowo ma pojemność trzysta jedenaście litrów. Jakie jest podstawowe wyposażenie dwieście osiem? Dostajecie między innymi piętnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, kierownicę pokrytą skórą, siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto oraz sześć głośników, elektrycznie sterowane przednie szyby, lusterka elektrycznie sterowane i podgrzewane, fotel kierowcy regulowany na wysokość, czujnik zmierzchu, tempomat, sześć poduszek powietrznych, manualną klimatyzację. Lepsze wyposażenie niż w Corsie i auto też prezentuje się chyba lepiej. Renault Clio siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych. Podobnie jak w przypadku dwieście osiem, również Clio doczekało się już gruntownego odświeżenia. To moment, w którym na placach pozostaje wiele przystępnych cenowo modeli sprzed liftingu. Clio startuje w cennikach od kwoty siedemdziesięciu jeden tysięcy dziewięciuset złotych i zostało zbudowane na platformie podłogowej C M F B. Bagażnik ma tu bazową pojemność trzysta dziewięćdziesiąt jeden litrów i to bardzo dobry wynik na tle konkurencji. Najtańsze Clio otrzyma turbodładowany benzynowy silnik jeden zero T C E o mocy dziewięćdziesięciu jeden koni z sześciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Equilibre. Na start dostajecie tutaj szesnastocalowe felgi stalowe, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, czujnik zmierzchu i deszczu, światła przednie Full L E D Pure Vision, kierownicę pokrytą skórą, fotel kierowcy z regulacją wysokości, a także siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto. Możemy jeszcze tę konfigurację podnieść do wersji Techno, osiągając siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych.
Wtedy na liście wyposażenia pojawią się jeszcze szesnastocalowe felgi aluminiowe, automatyczna klimatyzacja, tylne czujniki parkowania, kamera cofania, układ bezkluczykowy, światła tylne full L E D, cyfrowe wskaźniki za kierownicą. To bardzo solidna konfiguracja i bardzo poważny konkurent tego zestawienia. Wracając do samego silnika, to wspomniany jeden zero T C E dziewięćdziesiąt jeden koni oferuje setkę w dwanaście i dwie dziesiąte sekundy i spalanie rzędu pięć i cztery dziesiątych litra na sto kilometrów. Seat Ibiza sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych. I przechodzimy do koncernu V A G. Na sam początek idzie Ibiza, będąca bliźniakiem konstrukcyjnym Volkswagena Polo oraz Skody Fabii. Piąta generacja malucha od Seata w miarę niedawno przeszła odświeżający lifting. Bazowa pojemność bagażnika to tutaj trzysta pięćdziesiąt pięć litrów. Najmniej zapłacimy za nią sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych i będzie to wersja z silnikiem benzynowym jeden zero M P I osiemdziesiąt koni, pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Reference. Jak możecie się domyślać, wnętrze w tej wersji prezentuje się depresyjnie i rzeczywiście tak jest. W ramach bazowej wersji dostaniecie piętnastocalowe stalówki, manualną klimatyzację, osiem poduszek powietrznych, asystenta pasa ruchu, reflektory Eco L E D, kolumnę kierowniczą regulowaną w obu płaszczyznach, elektrycznie regulowane lusterka, cyfrowe wskaźniki na ośmiocalowym ekranie, a także ponad ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego z sześcioma głośnikami i Apple CarPlay oraz Android Auto. Szczęśliwie za tę cenę można jeszcze podnieść sobie wersję wyposażenia do Style oraz wziąć lepszy silnik, a mianowicie jeden zero T S I o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, co dostajemy w wersji Style za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset złotych. Są to piętnastocalowe felgi aluminiowe, tempomat, tylne czujniki parkowania. Wybór silnika jeden zero T S I dziewięćdziesiąt pięć koni jest znacznie lepszy, bo ten oferuje przyspieszenie do setki w dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy i spalanie na poziomie pięć i trzy dziesiątych litra na sto kilometrów. Skoda Fabia sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych. Czwarta generacja Skody Fabii została zaprezentowana na początku maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i jest zbudowana na płycie podłogowej M Q B A zero. Jest większa od poprzedniczki i oferuje przestronniejszą kabinę. Bagażnik ma tu pojemność trzysta osiemdziesiąt litrów w bazowym ustawieniu tylnej kanapy. Za najtańszą Fabię zapłacicie sześćdziesiąt sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych i będzie to wersja z wolnosącym benzynowym silnikiem jeden zero M P I osiemdziesiąt koni z pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Active, która również może być bardzo smutna i depresyjna. W jej ramach dostaniecie piętnastocalowe felgi stalowe, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, asystenta pasa ruchu, czujnik zmierzchu, reflektor L E D Basic, kolumnę kierowniczą regulowaną w obu płaszczyznach, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, a także czterogłośnikowy system audio z sześciu i pół calowym ekranem radio. Mało, ale cena jest atrakcyjna i konfigurację można podnieść. Na przykład jeśli lekko przekroczycie dzisiejszy limit, to za osiemdziesiąt tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych dostaniecie Fabię z silnikiem jeden zero T S I sto dziesięć koni z sześciobiegowym manualem oraz wersją wyposażenia Style. Co w jej ramach? szesnastocalowe felgi aluminiowe, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, system bezkluczykowy, kierownica pokryta skórą, oświetlenie nastrojowe, tempomat, tylne czujniki parkowania, ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto i sześć głośników. Wracając do wybranego silnika, to jeden zero T S I sto dziesięć koni robi setkę w dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy i średnio spala pięć i pół litra na sto kilometrów. Skoda Scala siedemdziesiąt siedem osiemset pięćdziesiąt złotych. Jednak poszukując Skody w tej półce cenowej nie jesteście skazani jedynie na Fabię. Jest też Scala, to za to przedstawiciel segmentu B i C, pierwszy w tym zestawieniu i jedyny. Auto zbudowane na bazie płyty podłogowej M Q B A zero, czyli tej samej co Volkswagen Polo i Volkswagen T-Cross. Na polskim rynku sprzedawane jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku i wypełnia lukę pomiędzy Fabią a Octavią. Ma największy bagażnik w całym zestawieniu, bo bazowa pojemność to czterysta sześćdziesiąt siedem litrów. Najtańsza Skoda Scala kosztuje siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Jest to dokładnie model z turbodładowanym benzynowym silnikiem jeden zero T S I dziewięćdziesiąt pięć koni, pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Active. Co dostajemy tu w standardzie? szesnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, asystenta pasa ruchu, czujnik zmierzchu, reflektor L E D Basic, fotel kierowcy regulowany na wysokość, elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka, a także czterogłośnikowy system audio z sześcio i pół calowym ekranem dotykowym. Wychodząc poza dzisiejszy limit i osiągając osiemdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych, dostaniecie Scalę w wersji Ambition z szesnastocalowymi aluminiowymi felgami, tylnymi czujnikami parkowania, kierownicą pokrytą skórą oraz ośmioma głośnikami. Jeśli mowa o jednostce jeden zero T S I dziewięćdziesiąt pięć koni, to w Scali dzięki niej setkę osiągniecie w dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy, a średnie spalanie wyniesie w okolicach pięciu i pół litrów na sto kilometrów. Suzuki Ignis siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset złotych. Ignis to samochód, którego z czystym sercem można nazwać małym crossoverem, który opcjonalnie może zostać nawet wyposażony w napęd na cztery koła zgodnie z dziedzictwem marki. Samochód w tej generacji wszedł na rynek w dwa tysiące siedemnastym roku i od tamtej pory przeszedł już uatrakcyjniający lifting. Cechuje się bagażnikiem o pojemności bazowej wynoszącej dwieście sześćdziesiąt siedem litrów i należy do segmentu A. Najtaniej zakupicie Ignisa za siedemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset złotych i będzie to jedyna możliwa wersja benzynowa jeden dwa Dual Jet o mocy osiemdziesięciu trzech koni z pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Comfort Plus. A w jej ramach dostaniecie piętnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, reflektor L E D, pionową regulację kolumny kierowniczej, a także system audio z czterema głośnikami. Wychodząc lekko poza budżet i osiągając kwotę osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset złotych, możecie podnieść wersję wyposażenia do Premium Plus, w której dostaniecie szesnastocalowe felgi aluminiowe, kamery cofania, przyciemniane tylne szyby, podgrzewane przednie fotele, elektrycznie regulowane i podgrzewane lusterka, a także siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto. W kwestii samego układu napędowego to przyspieszenie do setki w dwanaście i siedem dziesiątych sekundy i uzyskacie średnie spalanie na poziomie pięciu i jednej dziesiątej litra na sto kilometrów. Suzuki Swift siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset złotych. Swift to zaś drugi znany i lubiany przedstawiciel gamy modelowej Suzuki. W aktualnym wydaniu ujrzał światło dzienne w dwa tysiące siedemnastym roku i doczekał się już liftingu. Bazowa pojemność bagażnika wynosi tu dwieście sześćdziesiąt pięć litrów. Najtańsze Suzuki Swift będzie kosztować siedemdziesiąt tysięcy dziewięćset złotych i będzie to samochód z benzynowym silnikiem jeden dwa Dual Jet osiemdziesiąt trzy konie z pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia premium. Co dostajecie bazowo?
szesnastocalowe felgi aluminiowe, tylne czujniki parkowania, kamerę cofania, przyciemniane tylne szyby, siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, adaptacyjny tempomat, reflektor L E D, kierownicę wykończoną skórą, elektrycznie regulowane i podgrzewane lusterka. Całkiem ok wyposażenie. Możemy je nawet podnieść do wersji Elegance i za osiemdziesiąt tysięcy dziewięćset złotych dostaniemy również automatyczną klimatyzację oraz nawigację. Toyota Aygo X sześćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych. Kolejny super mały crossover, znacznie nowszy od Ignisa, zaprezentowano ją w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a bazuje konstrukcyjnie na platformie G A B, czyli tej samej co w Yarisie oraz Yarisie Cross. Bazowa pojemność bagażnika to tutaj dwieście trzydzieści jeden litrów. Najtańsze Aygo X posiada benzynowy silnik jeden zero V V T I o mocy siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych, pięciobiegową skrzynię manualną oraz wersję wyposażenia Active. Co dostajemy tu w zamian? siedemnastocalowe felgi stalowe z kołpakami, manualną klimatyzację, sześć poduszek powietrznych, asystenta utrzymywania pasa ruchu, adaptacyjny tempomat, reflektor L E D, elektrycznie regulowane i podgrzewane lusterka, siedmiocalowy ekran systemu multimedialnego z Apple CarPlay i Android Auto. Szczęśliwie mamy jeszcze spory zapas budżetowy do naszego limitu. Za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych otrzymacie wersję z pięciostopniowym automatem oraz wersją wyposażenia Style, w której dostaniecie jeszcze siedemnastocalowe aluminiowe felgi, przyciemniane tylne szyby, kamerę cofania, kierownicę obszytą skórą oraz regulację wysokości fotela kierowcy. Wracając do jednostki jeden zero V V T I siedemdziesiąt dwa konie, to robi ona setkę w czternaście i osiem dziesiątych sekundy z automatem oraz osiąga zużycie paliwa na poziomie pięciu litrów na sto kilometrów. Volkswagen Up sześćdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt złotych. Ostatni na dziś, czyli maluszek od Volkswagena. Zadebiutował w segmencie A w dwa tysiące jedenastym roku wraz z dwoma bliźniakami, Skodą Citigo oraz Seatem Mii. Oferuje bagażnik o pojemności bazowej dwieście pięćdziesiąt jeden litrów. Najtańszego U P-a dostaniecie za sześćdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt złotych i będzie to wersja z silnikiem jeden zero sześćdziesiąt pięć koni z pięciobiegową skrzynią manualną oraz wersją wyposażenia Move Up. Co dostaniecie w jej ramach? Asystenta toru jazdy, osiem poduszek powietrznych, lusterka podgrzewane i regulowane elektrycznie, halogenowe reflektory, manualną klimatyzację, kolumnę kierowniczą regulowaną w pionie, fotel kierowcy z regulacją wysokości oraz czternastocalowe felgi stalowe. Auto jest jednak na tyle tanie, że spokojnie można tu zaszaleć i wybrać najwyższą wersję wyposażenia Beats, w której dostajemy oświetlenie nastrojowe, kierownicę obszytą skórą, a także sześciogłośnikowy system radiowy z pięciocalowym wyświetlaczem oraz piętnastocalowe felgi aluminiowe. Cena końcowa wyniesie siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych. To dziś już na tyle. Czy coś Was zaskoczyło? Który z samochodów chcielibyście wybrać najbardziej? Który jednak okazuje się za drogi, a który oferuje najwięcej w tej półce cenowej? Koniecznie napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Widzimy się w środę w nowym odcinku Jazdy Próbne o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia i miłego tygodnia.